Kurde, jakie ty masz w ogóle, wiesz, zdanie o kolegach z zespołu?
Bo mamy takie same o nim i on teraz się zgrywa na nas, nie? To masz?
A.
Synem na nim latał na koncerty. A faza, nie? Zaraz bucie podginany, ty. Widzisz to tak. <laughs>
Jak widzę, co Kamil ma, to jest po prostu masakra. Także my mamy jeszcze super, jest, u nas jest okej.
Czujesz, że masz bardziej przesrane niż inni?
Tak. Wiesz, nawet czy, czy to jest McDonald's, czy gdzieś. Jak mówię, jakieś takie pieczarki mu na głowie, nie? Już masakra w ogóle. Kiedyś za bardzo się przy, przede wszystkim zamartwiałem tym wszystkim, jak ludzie odbiorą, czy będą, wiesz, tam mówić tam, o, Bednarek, są jakieś tam małolaty, coś tam, ale, ale reggae fest, ty, o, jest lepszy i ten jest lepszy i ten jest lepszy. No, bo Bednarek, po, ty, o.
Prawdziwy.
<laughs> Dokładnie tak. Powietrze pachnie jak malinowa mamba. <laughs> Stary, to masakra, nie? Mega. Koleś się mnie pytał, mm, właściwie konduktor, nie? Czy, czy ja gdzieś tam najpierw nie chodziłem kulawy gdzieś tam na jakiś rajd na Alaskę, nie? Że tam pieszo. Na Alaskę? Mówię, wiesz, o co chodzi? Nie, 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 nie.
Pieszo?
Potem podchodzi, a, to już wiem skąd ty, ty to te reggae, ta? <laughs> Wiesz, coś tam się buja, nie? <laughs> Śmiesznie było. Wiesz, będzie jeszcze...
Ale to już masz grafik ten, wiesz, że tam dwa tysiące jedenaście sierpień to druga płyta, że dwa tysiące trzynaście The Best Of, dwa tysiące piętnaście Unplugged.
Jak dożyję w ogóle, <laughs> stary. Mam nadzieję, że się uda drugą chociaż nagrać.
No nie, tam u Kuby się powycierałem, tam byłem w jakimś programie, tam górnia, górniakowa mi na oko puszczała. Nic się nie działo, tak?
Oj kurczę, przecież ile można Bednarka słuchać, nie?
No ile można, nie?
No, no ile można, przecież w końcu coś wpisze i znajdzie kogoś innego. Że ludzie przychodzili, wiesz, tacy pierwszy raz widzą, kurczę, fajny ten zespół, nie? Fajnie grają.
Przychodzili po muzykę.
Tak, bo muzyka, a nie to jak ten Bednarek wygląda, nie? Znaczy nie wyglądam, ale ogólnie... <laughs> Nie, to było, było, było czuć od nich takie, wiesz, ja dla nich, oni dla mnie, a tutaj jest aaa, to tam, o, Bednarek, o Maja. No, a jak ja z koncertów muszę się kurtkami zamieniać, przecież ostatnio z basistą, nie, Wy, wyszedłem w swojej, wiesz, torbę miałem, patrzę, już tam się czają, nie, <laughs> Mówię, kurde, ty, Kuba, schowałem się za auto, hua, szybko akcja, wiesz, jemu torbę, on kurtka i zapiernicza, nie?
Jeszcze zrobić jeszcze raz.
I on, one myślą, że to, a, Kamil, a ja szybko, ciach, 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 w jego kurtce, wiesz, zakapturzony do auta, <laughs> jeden zero.
W przyszłym roku będzie druga płyta, będzie kiepska, słaba, gorsza od tej. <laughs>
Na pewno taka będzie, jestem tego przekonany, w stu procentach.
Ja rozumiem, że chcesz powiedzieć, że na tej płycie czegoś brakuje jeszcze.
No tak, tu brakuje
Teraz już możesz powiedzieć, bo się tyle tego sprzedało, że to już nie zagrozisz.
wokalistę trochę, jakiegoś lepszego.
I perkusista, perkusista to w ogóle, wiesz, perkusista to masakra.
Nie, no ba barwę głosu ma.
To... Dobrze, że lupy tam były na tym. Ej, ja żartuję oczywiście.
I sampelki.
<laughs> Sampelki. Także może kiedyś tak będzie, że wpadniemy, a dr, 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 jest płyta, a ja...
No i przychodzisz sobie w kapturze, okulary, wiesz, doklejasz wąsy.
<laughs> To dobry pomysł.
No kasy, wiesz, śmigasz, nie?
Tak, takich wąsików, milicyjny wąsik, <laughs> tak, tak, wiesz, mnie to nie przeszkadza, ja lubię te autografy rozdać, jak się cieszą, bo to jest fajne, nie wiesz, że się cieszy i sobie pójdzie, nie?
Muza jest chyba spoko zrobiona, no przecież my...
Tylko ten wokalista, nie?
Tylko ten wokalista, te jego teksty, to po prostu żenua.
W hotelowym korytarzu. Krótka chwila.
Znowu chyba ktoś mnie tam woła. Nie ma co tak zachwalać też, wiesz, że zawczasu, ale druga będzie zajebista, nie wiesz, w ogóle.
Wszystko.
Wszyscy tak mówią.
Terminu.
Przesrane macie, szczerze mówiąc.
Tak, taki koncertowy Władca Pierścieni. No, no naprawdę.
O, never ending story.
No, <laughs> no, dokładnie. Strzał w dziesiątkę. Never ending story. Czyli nawet gdy czytam jakiś komentarz, to się uśmiecham, mówię, <laughs> co wy wiecie, ludzie, co wy wiecie.
Ale to jest prawda na przykład, że jakaś tam fala, wiesz, szesnastolatek z zakochanych w Bednarku zaczęła słuchać nagle reggae.
Że wiesz, no to, to, to ja się spotykam z tym, wiadomo, nie, to, to jest wszędzie, to, tak, to przelotne, to jest.
Dorosną.
Zostaną tylko ci najwierniejsi, ci najlepsi.
Albo te najwierniejsze.
Albo te najwierniejsze, tak.